Zadanie dwudzieste siódme, matura dwa tysiące dwudziesta druga. Teraz pokażę Ci, jak szybko je rozwiązać. Wszystkich różnych liczb naturalnych czterocyfrowych nieparzystych podzielnych przez pięć jest. No więc mamy znaleźć wszystkie nieparzyste liczby czterocyfrowe podzielne przez pięć. Możemy sobie tę sytuację narysować, czym są liczby nieparzyste. I liczby nieparzyste to takie, które nie są wielokrotnością dwójki. Liczbą nieparzystą jest jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, jedenaście i tak dalej. Jest tutaj to podzielne przez pięć może być tylko pięć. No dobra, no to teraz zastanówmy się, jak mogą wyglądać te liczby podzielne przez pięć. Podzielne przez pięć łączą się albo na piątkę, albo na zero, czyli na przykład dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści i tak dalej. Ale chcemy, żeby te liczby były jednocześnie podzielne przez pięć i nieparzyste. Czyli jeżeli będzie kończyć się na piątkę, no to będzie podzielna przez pięć i nieparzysta, bo pięć jest nieparzysta. Jeżeli ostatnia cyfra jest nieparzysta, to cała liczba jest nieparzysta. Ale jeżeli będzie się kończyć na dziesięć, czyli na przykład byśmy mieli taką liczbę, to ona się nie nadaje, bo ona ma zero na końcu, czyli cała jest parzysta, więc ta liczba jest zła. I to nam odpada, to nam zostaje, to nam odpada, to nam zostaje i to nam odpada. Czyli właściwie możemy mieć na zawsze piątkę tylko, bo tutaj jest piątka, tu też jest piątka i tu też jest piątka i dalej też byłyby piątki. Czyli tutaj mamy do wpisania możliwość tylko wpisania piątki. Dobrze, a jak możemy sobie tutaj uzupełnić tę liczbę? I tutaj najmniejszą liczbę, pierwszą, jaką możemy wpisać, żeby to była liczba czterocyfrowa, no to będzie jedynka, nie? Dalej możemy wpisać sobie dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę. No nie, bo to jedna cyfra może być tylko. No dobrze, jak możemy te dwie tutaj uzupełnić, tą i tą, no to możemy wpisać, będzie jedynka, no to tutaj może być już zero, tutaj może być jeden, dwa, trzy, tak dalej do dziewięciu. Tak samo tutaj może być zero, może być jeden, może być dwa i dalej do dziewięciu. Tutaj już mamy opracowane, że tylko piątka. No dobra, znaczy jeżeli możemy tu pisać piątkę, no to to możemy wpisać na jeden sposób. Tutaj możemy wpisać od zera do dziewięciu, czyli na dziewięć sposobów, no nie, na dziesięć sposobów. Dziesiąta, bo zaczynamy liczyć od zera. A tutaj ile może być ich? dziesięć czy dziewięć? No dziewięć, bo nie może być zero. Tutaj dziewięć. I teraz wystarczy wstawić znak mnożenia. Wychodzi nam odpowiedź B. Proste, proste.